Bym dzisiaj zmienił? Na pewno zainwestowałbym szybciej w mentoringi i w płatne kursy. Wcześniej tego nie robiłem, no bo zarabiałem mało. Moja pierwsza wypłata na swoim to była tysiąc trzysta złotych, więc ciężko wykupić od kogoś mentoring za tysiąc, dwa, trzy czy ileś. Natomiast dzisiaj, kiedy mnie to stać, zrobiłbym to na pewno szybciej, tak? Na pewno też zainwestowałbym szybciej w, w kursy, chociażby tworzenie stron internetowych. Dużo rzeczy uczyłem się na błędach, często na swoich błędach, tak? Traciłem mnóstwo, czy traciłem. Nauka na dojście do pewnych rzeczy, do pewnych wniosków, do pewnych umiejętności, jak chociażby pozyskiwanie klientów. Monetyzacja zajmowały mi po prostu godziny, tak? I teraz na przykład widzę w moim kursie, gdzie masz, jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, gdzie masz osiem godzin wiedzy, wszystko podane w takiej pigułce, tak? I teraz tak sobie myślę, tutaj mam osiem godzin, gdzie ktoś może kupić za czterysta czterdzieści siedem złotych setki moich godzin, mojego, mojego życia, mojego doświadczenia, mojej pracy, moich wniosków w formie takiej ośmiogodzinnej pigułki. To, co, co robić, a czego nie robić, jak szybko dojść do dużych kwot w prowadzeniu takiego biznesu, który polega właśnie nie tylko na tworzeniu stron internetowych, bo to, to się rozrasta, to ewoluuje razem ze mną. Zaczęło się od biznesu tworzenia stron, z czasem zobaczyłem, że pieniądze są też gdzieś indziej. Pieniądze są w, abonament, w abonamentach, gdzie mogę klienta monetyzować. Nie muszę ganiać się za, za klientami, nie muszę ciągle zdobywać nowych zleceń na te strony, ponieważ wystarczy kilka klientów, których wrzucam w abonament i monetyzuję ich na innych usługach i nie muszę skupiać się na jednej niszy i